Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was nową lampę, która jest metalowa w kolorze złotym, do tego ma papierowy klosz. Do kompletu mamy ładowarkę, dzięki czemu nie mamy tutaj żadnego kabla i możemy sobie ją postawić gdzie chcemy. Kosztuje ona trzydzieści złotych, wysokość to trzydzieści dwa centymetry i świeci ona zarówno ciepłym, jak i zimnym światłem. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości, między innymi pojawił się dozownik w kształcie kwiatka, nowe firanki i ciekawe żaroodporne naczynie, a hitem odcinka będzie suszarka do naczyń. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od nowych wiosennych lampek, które są w kształcie tulipanów. Fajne połączenie kolorów, bo mamy tutaj różowy, pomarańczowy i żółty. Kosztują one dwadzieścia pięć złotych, mamy tutaj dziesięć ledów, a długość tych lampek to jeden przecinek sześćdziesiąt pięć metra. A u góry mamy taką gotową girlandę, mamy tutaj różowe kwiaty i takie okrągłe liście. No wygląda to bardzo ładnie. Kosztuje ona trzydzieści złotych, mamy tutaj dwadzieścia ledów, a długość tej girlandy to dwa metry. A teraz kochani, hit wiosennej kolekcji i jest to filiżanka w kształcie lilii wodnej. Jest ona szklana, przezroczysta, ale jednocześnie mamy tutaj taki delikatny kolor. Filiżanka jest oczywiście różowa, a podstawek jest zielony. No powiem Wam, że jedna z ładniejszych filiżanek. Pojemność to dwieście siedemdziesiąt mililitrów i kosztuje piętnaście złotych. A na dole mamy przepiękną tacę, która jest okrągła. Bardzo mi się podoba, że ten bok ma taki wzorek i to, że jest paseczki, a jeszcze na środku mamy takie kwiaty. No bardzo ładnie się prezentuje. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a średnica to trzydzieści pięć centymetrów. Kochani, coraz więcej rzeczy pojawia się z wiosennej kolekcji. Nawet do łazienki znalazłam dozownik do mydła w kształcie kwiatka. I jest on ceramiczny, do tego ma srebrną pompkę, kosztuje dwanaście złotych, a pojemność to trzysta mililitrów. Na razie do kompletu nie mamy kubeczka ani szczotki, ale może się pojawią. A teraz przejdziemy sobie na kuchnię, ponieważ tutaj pojawiło się najwięcej nowości. I pierwsze mam dla Was ciekawe żaroodporne naczynie, które jest ceramiczne, ale popatrzcie, jaki ma ciekawy kształt. Ma on dwa uchwyty, więc będzie się go łatwo wyciągało z piekarnika i do kompletu mamy jeszcze drewnianą deseczkę do serwowania. No powiem Wam hit, kosztuje on pięćdziesiąt złotych, a pojemność to jeden przecinek trzy litra. Idealnie się sprawdzi do zapiekanek, ciast albo mięsa.
I już chciałam iść dalej, ale zauważyłam, że pojawiły się nowe podstawki, które są metalowe i do tego jeszcze mają taką drewnianą wkładkę. One kosztują tylko osiem złotych, średnica to siedemnaście i pół centymetra. Idealnie się sprawdzi pod gorący garnek albo na przykład dzbanek. I kochani, jak widzicie, ona jest w kolorze kremowym i idealnie pasuje do tego chlebaka, który Wam pokazywałam w ostatnim przeglądzie. O, tutaj w tym Pepco on też jest. I jak się okazało, mamy cały taki kremowy zestaw, ponieważ do kompletu do tego chlebaka dojechała jeszcze suszarka do naczyń. Jest ona metalowa i tak jak ten chlebak też ma takie drewniane uchwyty. Mamy też plastikową podstawkę i plastikowe pojemniki na sztućce. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, wymiary to czterdzieści jeden na trzydzieści na piętnaście centymetrów. Do tego ona ma takie wysokie nóżki, dzięki czemu naczynia nie będą stały w wodzie. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba i w sumie zastanawiam się, czy po nią sobie nie wrócę. Ale to nie koniec, bo do kompletu mamy jeszcze taki metalowy koszyczek na sztućce, który też ma ten kremowy kolor i w środku mamy drewnianą podstawę. Kosztuje on dwanaście złotych i ja bym sobie go akurat przeznaczyła na drewniane łyżki i łopatki. Pojawiło się też ciekawe sitko, które jest plastikowe, przezroczyste i popatrzcie, na środku mamy tutaj wycięte takie paseczki, ale jeszcze na brzegu, nie dość, że on jest taki wydłużony, to też mamy tutaj dziurki. No ciekawe rozwiązanie, świetnie się sprawdzi do płukania owoców takie jak wiśnie, maliny czy truskawki. Kosztują dziewięć złotych. Pojawił się też nowy zestaw solniczka i pieprzniczka i tym razem mamy tutaj takie ceramiczne miseczki na drewnianej podstawce i do kompletu mamy złote łyżeczki. I powiem Wam, że ten zestaw bardzo mi się podoba, ale on mi nie pasuje na sól i pieprz, bo popatrzcie, ile by trzeba było wsypać tych torebek pieprzu, żeby zapełnić chociaż połowę tego pojemniczka. Ja bym to raczej przeznaczyła na przykład na jakieś sosy, ewentualnie do serwowania papryki albo oliwek. A obok kolejna perełka i tym razem jest to silikonowy pędzelek, który jest w takim pojemniku. Kosztuje ten zestaw siedemnaście złotych i do tego pojemniczka możemy sobie dać marynatę do mięsa albo na przykład roztopione masło i nakładać go na produkty.
A teraz kolejny hit z wiosennej kolekcji i tym razem są to kieliszki w kształcie kwiatka. No popatrzcie, jak one się pięknie prezentują. Kosztują trzydzieści złotych, w zestawie mamy cztery sztuki, a pojemność to czterysta osiemdziesiąt mililitrów. One bardzo przypominają te kieliszki, które mieliśmy na jesień w kształcie dyni i nawet u mnie ostał się jeden komplet, który jest tutaj u góry. Ale kochani, popatrzcie, te kieliszki mamy jeszcze w drugiej wersji, gdzie one są takie niziutkie. No też to ciekawie wygląda. Kosztują one trzydzieści pięć złotych i też mamy tutaj cztery sztuki. Pojemność ty-, tym razem to czterysta dwadzieścia mililitrów i one by się akurat świetnie sprawdziły na desery. Kochani, ale popatrzcie, jaką nowość mamy na poduszkach. Pojawiły się nowe poduszki na krzesła, które są w takie kremowo-zielone paseczki. Do tego naokoło mają taką falbankę. W zestawie mamy dwie sztuki, kosztują one siedemnaście złotych, a wymiary to trzydzieści osiem na trzydzieści osiem centymetrów. I duży plus, że mają tasiemki, dzięki czemu możemy sobie je przywiązać do oparcia. Kochani, pojawiły się też dwie nowości na firankach i pierwsza ma tutaj bardzo ładny wzorek w takie kwiatuszki. One są w ogóle wyszyte, popatrzcie, jak pięknie się ona prezentuje. Oczywiście mamy tutaj tunel. W zestawie mamy dwie sztuki, kosztują one sześćdziesiąt złotych, więc wychodzi trzydzieści złotych za jedną, a wymiary to sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt. Na dole mamy jeszcze jedną firankę, która myślałam, że jest po prostu zwykła, gładka, ale popatrzcie, ona ma taki delikatny wzorek w motylki, które oczywiście też są wyszyte. Kosztują również te firanki sześćdziesiąt złotych i też mamy tutaj dwie sztuki, więc wychodzi trzydzieści złotych za jedną. No i też ten sam rozmiar, czyli sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt. Dojechała też spora dostawa tej bambusowej kolekcji do kuchni i pierwsze mamy tutaj deski do krojenia na takim stojaczku. W sumie mamy tutaj cztery sztuki i są one o wymiarach dwadzieścia na piętnaście centymetrów, a zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Pojawił się też taki klasyczny zestaw desek do krojenia. Mamy tutaj trzy sztuki w różnych rozmiarach. Dokładne wymiary podam Wam w komentarzu, a ten komplet kosztuje trzydzieści złotych. Obok mamy zestaw drewnianych łyżeczek i łopatek w takim pojemniczku. Kosztuje ten zestaw piętnaście złotych, a w sumie mamy tutaj pięć sztuk.
A na dole mamy drewniany stojak na noże. No powiem Wam, że wygląda ciekawie. Zazwyczaj takie stojaki są okrągłe, a tutaj jak widzicie mamy taką ala półeczkę. Kosztują dwadzieścia pięć złotych. Takie stojaki trochę zajmują miejsca w kuchni, no ale są potrzebne, ponieważ w zwykłej szufladzie noże się po prostu tępią. Ja takiego stojaka jeszcze nie mam i zastanawiam się nad tym drewnianym, bo idealnie by mi w sumie do kuchni pasował. Ostatnio te kosze pojawiły się w kolorze kremowym, ale te klasyczne czarne również wróciły. Tak dla przypomnienia on kosztuje sześćdziesiąt złotych, a wymiary to dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia osiem na trzydzieści cztery centymetry. Pojawiła się też ta skrzyneczka na folię aluminiową i jak ona się pojawiła za pierwszym razem, to jedna z Was w komentarzach napisała, że ją sobie kupiła, dała sobie do środka folię aluminiową i tą zwykłą spożywczą i świetnie się sprawdza, więc gorąco Wam ten produkt polecam. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy sporo nowości z kolekcji z Lampartem. Między innymi pojawił się dywanik w lamparcie centki oraz cudne wazony. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego wieczoru i do usłyszenia w kolejnym odcinku.